Hej, tutaj Disbie i witam w kolejnej reakcji na Strange World. Dużo tego przybywa, ale mam nadzieję, że to już będzie taki ostatni zwiastun. Tak od razu chcę powiedzieć, jestem w innej miejscówce niż ostatnio, kiedy nagrałam reakcję. Mam obrotowy fotel. Jest taki czarny i ma takie akcenty czerwone, jest taki gamerski trochę, bardzo mi się to podoba. No i mam też tutaj kocyk, nie widzicie tego, ale mam kocyk. I podoba mi się ta nowa miejscówka na reakcję, więc już nie będzie na łóżku, które jest tam. Tak w ogóle już nagrałam jedną reakcję na teaser do filmu MLB. Nie nagrał mi się dźwięk. Mam nadzieję, że teraz się nagrywa dźwięk, bo mikrofon nie zadziałał, po prostu. Ach, nie spodobało mi się to, ale to nie było tam nic ciekawego właściwie. Raczej nie zamierzam go wypuścić w końcu i tak nie ma głosu. A teraz oglądamy sobie Special Look i jeszcze zobaczymy sobie polską wersję, bo teraz pamiętam, żeby obejrzeć tą polską wersję, żeby dobrze ją wpisać, żeby o niej pamiętać. A tak w ogóle trochę się śpieszę, właściwie to nie trochę, bo jestem umówiona. To jest prawie dwuminutowy klip, chyba będzie trochę powtórek tutaj, tak myślę. A tak w ogóle ja oglądając jedną reakcję, to zrozumiałam, że ta pani, za chwilę pokażę, ona podobno jest prezydentką i ona z tą jedną rodziną, która jest w tym filmie, podróżuje. Czyli tak naprawdę mamy, jeśli dobrze zrozumiałam, rodzinę i prezydentkę tego miejsca, w którym mieszkają. Ona po prostu z nimi jedzie tym pojazdem jakimś tam na tą planetę. Chyba znaleźć ojca tego głównego bohatera, tego farmera, tak myślę. Dobra, to zobaczmy sobie ten SPECIAL LOOK. To chyba jest zwiastun. Nowy klip. A więc jak nowy klip, to oglądamy. A tak w ogóle jeszcze pokażę wam, co tu mam. Tutaj mam okno. <laughs> I mam naklejki na tym oknie, jak widać, reniferę i płatki śniegu, a tutaj mamy kanapę. I jeszcze bluzę chyba sobie tam zostawiłam. Nie, to chyba spodnie. <laughs> No i jeszcze mam kolczyki Disneya. To chyba tyle. Jest mi naprawdę smutno, że nie nagrało się z głosem, bo ja nawet miałam kolczyki z biedronkami i nawet skarpety z biedronkami. Mam nadzieję, że to się nagra z głosem. Bardzo, bardzo chcę, żeby to się nagrało z głosem. Bardzo proszę. Tutaj na klawiaturze po prostu jest jeden przycisk, który może po prostu wyłączyć ten mikrofon. Zademonstruję wam. Ok? Teraz pewnie mnie słyszycie. Bardzo chcę nagrać tą reakcję. Ona jest moim zdaniem o wiele bardziej ważna niż ta reakcja na MLB. Oglądamy SPECIAL LOOK do Strange World.
Ale muzyka. Muszę trailer. No.
Whoa! Baby Clade! What is the president doing in our front yard?
Prezydent, no właśnie.
Our entire world is in grave danger.
Kalisto.
I want you to come with me on an expedition.
Ono się nazywa Kalisto.
I'm not my father. He was the explorer.
Okej, tu mamy sporo tego, co już widzieliśmy w zwiastunie.
I know you were just a kid when you went missing, but now you're all we got.
Ale chyba trochę więcej dostajemy.
Mr. Clade, I'm a huge fan. Oh, thank you. Of your dad.
Dużo scen, ale chyba trochę uzupełniają nam. No, to jest raczej ten sam zwiastun, tylko trochę pokazują nam nowych scen. No raczej mają nawet ten sam dialog. Chyba o to właśnie chodzi w special lookach, że pokazują je tak w reklamach w telewizji. I chyba o to właśnie chodzi, że to jest special look, że tylko taki krótki zwiastun, który właściwie jest podobny do innego zwiastuna, trochę zmieniony, ale ciągle prawie to samo. Ale ta muzyka jest niezła.
Hello. You probably don't understand a word I'm saying.
A teraz mam napisy w ogóle,
Of course I understand you.
Huh?
bo mam
Dad?
Dad? Grandpa?
I'm a grandpa. What is this place?
The cliffs are alive, and the waters dissolve the flesh off your bones.
No, trochę nowych scen. Ale dialog ten sam.
Is this thing dangerous? It's so cute. I want to merchandise it.
Serio?
They're basically the same person.
Are you okay?
Okej.
Yeah, I'm talking to my son.
Co? Jeszcze raz.
Are you okay? Yeah, I'm talking to my son.
A, okej, że nowy glut zeznał, że to jego tata.
Come on, we got a world to save.
Let's get moving!
Whoa, wait.
Jump!
Okej, ale...
You can do this, Ethan. It's just a nightmare tunnel. Just be brave.
<laughs> Just be brave!
You can do this, Ethan. It's just a nightmare tunnel. Just be brave.
O. <laughs> To jest zabawne.
That's what I'm talking about. <laughs> Oh.
Over the, no, around the,
Yeah.
Aha. <laughs> No tak. Sporo scen już widziałam, były nowe sceny. Było okej. Ja jakoś bardzo nie czekam na ten film, ale może być dobry. Może być dobry. No, to jeszcze sobie zobaczmy polski zwiastun, czy tam polską wersję special looku, który jest nazywany zwiastunem. <laughs> Dobra, polski zwiastun. Dobra, może trochę się sprężę. Taka trochę dziwna wstawka, bo tu na początku pokazują fragment, później pokazują tytuł i napis oficjalny zwiastun, a dopiero teraz się zaczyna ten zwiastun. <laughs> Trochę dziwne, ale dobra.
Wow! Czołem, mały!
Co pani prezydent robi w naszych skromnych plonach?
Nasz świat jest w niebezpieczeństwie. Organizuję wyprawę. Leć z nami.
Nie jestem jak ojciec. On lubił takie atrakcje.
Wiem, że byłeś dzieciakiem, kiedy zaginął. Ale proszę, musisz nam pomóc.
Panie Klan, jestem ogromnym fanem pańskiego taty.
Dziękuję.
Co to za świat, ludzie? Bez takich ty wziąłeś psa?
Tajfun chce pomóc.
Tatuś?
Tatuś?
Dziadek?
Dziadkiem jestem?
Tatuś.
Gdzie my jesteśmy?
Każda skała tu żyje, a ta woda zaraz wypali ci mięso do kości.
A to mi coś zrobi?
Jaki słodki stwór! Można by na nim zarobić.
Nie możesz zatakować glutka. Nie da się.
Wszystko okej? Daj mi syna się pytam!
Do roboty, świat się sam nie uratuje.
No to jazda!
Czekaj, co?
Tylko nie rozumiem, jak będą ratować ten świat, bo wszędzie mają.
Luz, Florian, dasz radę. Mrok i groza, bywało gorzej. Weź nie pękaj.
<laughs> Urocze.
Ta jest, no i o to chodzi, synek.
Nie, nie, czekaj. Górą, nie, nie. Nie tak, no. A weź bardziej tu.
No, tak samo mam. Niestety. Tylko w kinach. Dobra. No, czasami dubbing może się zmienić, nawet w innym zwiastunie tego samego filmu. A jeśli wam się podobała ta reakcja, dajcie lajka, subskrybujcie ten kanał, jeśli chcecie zobaczyć takiego typu filmiki ode mnie, na przykład właśnie reakcje, ale też mam nadzieję, że też inne rzeczy. Napiszcie też, co myślicie o tym zwiastunie, czy czekacie na ten film, czy będziecie oglądać. Polecam, żebyście właśnie pisali o dziwnym świecie. Tak, o właśnie wiem, co chciałam powiedzieć. Za każdym razem, jak wpisuję do wyszukiwarki dziwny świat, to mi zawsze się wyświetla dziwny jest ten świat. To polska piosenka, która jest popularna. Dziwny jest ten świat. <laughs> Jest to takie zabawne, że chcę wyszukać sobie dziwny świat, to zawsze muszę dopisać Disney, bo inaczej mi wyszuka piosenkę Dziwny jest ten świat. I chyba już wcześniej nawet coś takiego mi wychodziło, że ja właśnie wyszukiwałam i proponowali mi tą piosenkę, a ja mówiłam, że nie, ja chcę ten nowy film Disneya, który wychodzi. No, to tyle. To już się z wami żegnam. Pa!